Dzień dobry. Tak, znowu o koronawirusie. Ten temat był już poruszony, ale po pierwsze, mój film na ten temat sprzed tygodnia obejrzało półtora miliona osób, a w związku z tym jest bardzo dużo pytań w komentarzach. Po drugie, prosiłem o te komentarze na swoim Instagramie i było bardzo dużo dobrych pytań i powtarzających się pytań od osób, które mnie obserwują. I po trzecie, wiemy więcej w ciągu tego tygodnia, również jeżeli chodzi o sytuację geopolityczną, pewne rzeczy można doprecyzować i no, są nowe informacje po prostu, tak więc postanowiłem wrócić do tematu z krótkim, mam nadzieję, zwięzłym, informacyjnym, takim frequently asked questions o koronawirusie, o SARS-CoV dwa i COVID dziewiętnaście, więc wybrałem dziesięć pytań i postaram się na nie zwięźle odpowiedzieć na tyle, na ile umiem.
Co powinniśmy robić w obecnej sytuacji?
Więc generalnie w obecnej sytuacji możemy działać dwutorowo, to znaczy no, tak na dwóch płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna działań to minimalizowanie ryzyka, że sami zachorujemy. I to są te wszystkie działania, o których już słyszeliście, czyli mycie rąk przez przynajmniej dwadzieścia sekund wodą z mydłem, dezynfekcja powierzchni płaskich, yy, żelami, na których, czy produktami, które mają przynajmniej sześćdziesiąt procent alkoholu, dezynfekcja rąk. Yy, To jest o tyle ważne, że najnowsze badania sugerują, i to jest pierwsze sprostowanie do tego, co mówiłem w filmie, że wirus na powierzchniach płaskich jest w stanie przeżyć kilka godzin, w optymalnych warunkach kilka dni, maksymalnie dwa trzy i dużo lepiej radzi sobie na powierzchniach nieporowatych, czyli plastik, metal. Dlatego takie powierzchnie plastikowe, metalowe, zwłaszcza jeżeli są no, dotykane przez wiele osób, warto dezynfekować. Ale wracając do tego, co możemy robić, żeby samemu nie zachorować. Poza myciem rąk, poza dezynfekcją powierzchni, to zadbać o to, żeby nasza odporność była jak największa, wysypiać się, zdrowo odżywiać. Jeżeli ktoś ma możliwość gimnastykowania i ćwiczenia w domu, to gimnastykować i ćwiczyć w domu. I przede wszystkim, co jest teraz totalnie, totalnie, totalnie najważniejsze, nie wychodzić z domu, jeżeli to nie jest niezbędne. I tutaj nie chodzi tylko o to, że dzięki temu nie zachorujemy, bo nawet jeżeli to nie ustrzeże nas przed zachorowaniem, to takie postępowanie jest postępowaniem, które może nas poprowadzić do tego drugiego punktu, czyli dbanie o ogół populacji. Dlaczego? Dlaczego niewychodzenie z domu działa na dwóch płaszczyznach? To po pierwsze, sami minimalizujemy ryzyko, że spotkamy kogoś, kto może nas zarazić wirusem. Po drugie, Minimalizujemy ryzyko, że w ciągu krótkiego okresu bardzo dużo osób będzie zarażonych. Mówił o tym już Tomek Rożek z kanału Nauka to Lubię na swoim kanale, w filmie na swoim kanale. Zresztą z ogromnym szacunkiem zachęcam do obejrzenia tego filmu, link zostawię w opisie. Po prostu chodzi o to, że jeżeli te same dwadzieścia osób zachorują w ciągu jednego tygodnia, powiedzmy dziesięciu tygodni, to będzie to zupełnie inna sytuacja z punktu widzenia służby zdrowia. To znaczy w tym pierwszym przypadku nie będzie ona najprawdopodobniej w stanie zapewnić odpowiedniego wsparcia, odpowiedniej opieki tym wszystkim osobom, gdyby wszyscy zachorowali naraz. W drugim przypadku każda z chorych osób ma maksymalne szanse, czy większe szanse, że zostanie objęta odpowiednią opieką medyczną. No i rzeczy tak oczywiste, że jeżeli źle się czujecie, to pod żadnym pozorem nie wychodzicie z domu. Jeżeli kichacie, zwłaszcza w przestrzeni publicznej, bo w pomieszczeniach zamkniętych wirus może być zawieszony w powietrzu w postaci aerozolu przez trzy godziny, no to nie kichamy na pewno nie w przestrzeń, nie kichamy w dłonie, potem ich nie rozcieramy się, z kimś nie witamy, tylko zasłaniamy się albo chusteczką jednorazową i potem ją wyrzucamy, albo zgięciem łokcia. Ale tak jak mówię, to są rzeczy, które każdy już mówił. Niewychodzenie z domu absolutnie w tym momencie priorytetowe, jeżeli to nie jest konieczne. I jest jeszcze jedna rzecz, o której ja chciałem powiedzieć. To jest taka moja osobista obserwacja, ale myślę, że bardzo dużo osób się do niej przychyli. Chodzi o to, żeby nie rozpowszechniać fałszywych informacji. To znaczy, w obecnej sytuacji te oficjalne informacje pochodzą z, ze stron, które mają w domenie zwykle gov kropka p l. Jeżeli tam nie ma informacji o tym, że na przykład planowane są zamknięte sklepy, to lepiej nie zakładać, że te sklepy zostaną zamknięte, bo wtedy rzucamy się na zakupy nie wiadomo dlaczego i stwarzamy niebezpieczeństwo, bo bardzo dużo osób jest na bardzo małej przestrzeni w bardzo krótkim czasie, a koronawirus lubi to ewidentnie. To jest jedna kwestia. Druga kwestia, no, do mnie ze strony mojej rodziny dotarło kilka takich łańcuszków, żeby pić ciepłą wodę, bo ona nie dość, że spłukuje wirusa do żołądka, gdzie on ginie, przyjmując, że żyje, to powinniśmy na przykład testować się, czy jesteśmy zdrowi, bo zdrowa osoba jest w stanie wstrzymać oddech z pełnymi płucami przez dziesięć sekund. I no i z jednej strony wiem, że te łańcuszki bardzo często są w dobrej wierze rozsyłane, natomiast nawet nawiązując do tego ostatniego, ktoś może zrobić taki test, być zarażony, przechodzić tę chorobę na przykład bezobjawowo, wytrzyma dziesięć sekund i pomyśli, okej, idę do sklepu, kupię sobie chleb albo pójdę, nie wiem, no na spacer, spotka kogoś i w ten sposób wirus ulegnie transmisji, więc nie podajemy niesprawdzonych informacji.
Bardzo, bardzo ważne. To już chyba trzeci raz trzeba jakiś licznik dodać, ile razy będę zachęcał do pozostania w domu. I tutaj też taka jeszcze jedna ważna informacja, w żadnym wypadku niesponsorowana, yy, po prostu istotna i zdecydowanie ważna. Więc uwaga, ogłoszenie. I to ogłoszenie dotyczy osób, które powinny teraz chodzić do szkoły, bo skontaktowała się ze mną kancelaria premiera w związku z tym, że szkoły są zamknięte, poszukują sposobów na edukację za pośrednictwem internetu online i stworzyli taką specjalną bazę materiałów, które mogą taką domową edukację wspierać. I teraz prośba polega na tym, czy ogłoszenie polega na tym, że tę bazę możemy pomóc rozwijać albo tworząc na nią treści, jeżeli jesteście twórcami, którzy popularyzują naukę, albo zgłaszając takie popularno-naukowe treści. Ta baza będzie no, tak jakby kontrolowana i na bieżąco aktualizowana przez osoby, które dopilnują, żeby nie trafiły tam nieodpowiednie treści. Więc wszelkie linki zostawiam w opisie, zarówno do strony, na której te lekcje są, jak i do formularza, za pośrednictwem którego można proponować treści, które należałoby w tym zbiorze umieścić. No ale skoro już jesteśmy przy temacie takim trochę politycznym, to pomijając antypatie i sympatie polityczne, zdecydowanie dobrym rozwiązaniem jest to, że takie, a nie inne środki są wdrożone, bo ważne jest, żeby pamiętać, iż to, co będzie się działo za dwa, trzy, cztery tygodnie, pięć tygodni, dwa miesiące, bo nie wiadomo, ile to wszystko może potrwać, to nie jest sytuacja, która będzie zależała od zmiennych za dwa miesiące, tylko to decyduje się już dzisiaj. I od naszego postępowania tu i teraz będzie zależało to, jak długo ten stan wyjątkowy się utrzyma. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, ogromnie dużo zależy od nas, dlatego te wszystkie akcje Zostań w domu są tak dobre, istotne i tak pilne jest, żebyśmy się maksymalnie stosowali do odpowiednich zaleceń, które pomogą nam w walce z tą pandemią i ograniczeniu ich skutków, no bo nie da się ukryć, że te skutki już odczuwamy. Kolejne pytanie, już będzie szybciej.
Jakie są objawy COVID dziewiętnaście?
Tu też nie odkryję Ameryki, bo jeżeli ktokolwiek się trochę interesował tym tematem, a nie sposób się teraz nim nie interesować, to wie, że są to gorączka, suchy kaszel i problemy z oddychaniem. Uczucie ucisku w piersiach, bardzo rzadko pojawia się cieknący nos, około pięć procent przypadków. Oczywiście na stronach odpowiednich instytucji jest wymieniona lista innych niepokojących symptomów. Na C D C można przeczytać o siniejących wargach albo o problemach z takim psychofizycznym pobudzeniem albo uspokojeniem. Niemniej na te trzy główne, najważniejsze warto w pierwszej kolejności zwracać uwagę, chociaż są, podkreślam, pacjenci, którzy przechodzą tę chorobę bezobjawowo. I dziś wiemy, że są to głównie dzieci. W moim filmie sprzed tygodnia mówiłem, że podejrzewa się, że dzieci z jakiegoś powodu nie chorują.
Dosłownie kilka dni temu dowiedziałem się z publikacji naukowej, że najprawdopodobniej, i to jest bardziej prawdopodobny zgodnie z obecnym stanem wiedzy scenariusz, dzieci po prostu przechodzą praktycznie zawsze tę chorobę bezobjawowo, ale zachowują zdolność do zarażania. Dlatego decyzja o zamknięciu szkół również jest podwójnie dobra, można powiedzieć, z tego względu, bo w przypadku epidemii grypowych to właśnie dzieci, które w szkole się zarażają i zabierają tę chorobę do domu, są takimi głównymi nośnikami infekcji.
Co zrobić, jeśli te objawy u mnie występują?
Więc chociaż mógłbym tutaj podać mechanizm działania, to wolę inaczej odpowiedzieć na to pytanie, czego nie robić w momencie, kiedy te objawy występują. Nie jedź do szpitala, do przychodni, na oddział przyjęć, na izbę przyjęć, bo w ten sposób stwarzasz zagrożenie nie tylko dla osób, które tam są, ale także dla personelu medycznego, który być może niedługo będzie naprawdę potrzebny do walki z wirusem, jeszcze bardziej niż teraz jest oczywiście. I jeżeli takie osoby, pielęgniarki, lekarze zachorują, to upośledzi to opiekę nad pacjentami, którzy wymagają ich opieki. Dlatego najlepiej sprawdzić w internecie, jaki jest mechanizm postępowania obecnie. Z chwilą, kiedy mówię to słowa, no to na przykład jeżeli ktoś nie miał kontaktu z osobą chorą, ani nie był w kraju, gdzie wirus występuje, to nie musi jakoś specjalnie mierzyć sobie temperatury powiedzmy dwa razy dziennie. Niemniej warto obserwować swój stan zdrowia i nawet jak będą te niepokojące trzy objawy, to się zgłosić. I cały czas funkcjonują telefony czy infolinie, które są całodobowo czynne i to są nie tylko infolinie Narodowego Funduszu Zdrowia, ale także lokalnych stacji sanitaro-epidemiologicznych, które pomimo, że bardzo często to nie jest napisane na stronie, także działają dwadzieścia cztery godziny na dobę. Znów zestaw postaram się umieścić w opisie. Mówiąc postaram się, mam na myśli, postaram się, żeby był aktualny i warto sprawdzić aktualną procedurę, bo to może się z czasem zmieniać.
Czy jak zrobi się cieplej, wirus ustąpi?
Nie do końca wiadomo. Owszem, są choroby takie jak grypa, które przychodzą w miesiącach zimnych, odchodzą w miesiącach ciepłych, ale w przypadku SARS-CoV dwa nie możemy tego zakładać, nie mamy podstaw, żeby to zakładać. Owszem, ze statystyk wynika, że w krajach afrykańskich obserwuje się mniej zachorowań, ale nie do końca mamy pewność, że to jest mniej zachorowań czy mniej potwierdzonych zachorowań w związku z tym, że mniej testów jest tam przeprowadzanych. W Singapurze opisano przypadki, gdy pacjenci chorzy na koronawirus koniec końców byli diagnozowani jako chorzy na dengę, bo takie rutynowe testy przeprowadzane w tych krajach, gdzie właśnie denga występuje, wykazały, że owszem, są oni właśnie chorzy na tę chorobę, która przenosi się nie drogą kropelkową. W związku z tym zostali odesłani do domu. Dopiero po pewnym czasie okazało się, że był to wynik fałszywie pozytywny, a tak naprawdę mieli COVID dziewiętnaście.
Z drugiej strony no, możemy spojrzeć na takie kraje jak Australia, w których teraz właśnie kończy się powoli lato, a liczba chorych dobija do trzystu. I teraz można to interpretować dwojako. Połączenia Azji z Australią to jest taki dosyć no, często uczęszczany szlak komunikacyjny i ktoś może powiedzieć, no spodziewałbym się więcej, więc jest optymistycznie. Z drugiej strony no, to jest ciągle więcej niż w Polsce, gdzie jesteśmy teoretycznie na końcu zimy. Więc niewykluczone, że lato przyniesie poprawę, że ciepłe miesiące przynoszą poprawę, ale nie mamy podstaw, żeby to zakładać i to po raz kolejny, to co teraz jest ważne, to liczenie na siebie i na nasze działania, czyli na przykład właśnie na to, żeby zostać w domu, jak nie musimy wychodzić.
Czy kobiety w ciąży są jakoś szczególnie zagrożone?
I to jest kolejne pytanie, gdzie odpowiedź brzmi ciężko powiedzieć, bo ciąża to jest bardzo niezwykły stan dla organizmu kobiety i dla jej układu odpornościowego, bo z jednej strony jego działanie jest takie jakby hamowane. Można to porównać do sytuacji, w której organizm nie chce uszkodzić tego obcego ciała w środku, w związku z tym no, nie wytacza na obce obiekty wszystkich możliwych dział. Z drugiej strony doskonale zdaje sobie sprawę, że ładunek, który znajduje się pod sercem, jest na tyle ważny, że trzeba go chronić za wszelką cenę. Więc z jednej strony jest takie pobudzenie do walki, a z drugiej też ostrożność układu odpornościowego. To oczywiście bardzo kolokwialnie opowiedziane i w związku z tym wiele chorób w szczególny sposób dotyka kobiet ciężarnych, dotyka kobiety ciężarne. Czy SARS-CoV dwa do nich należy? Nie mamy ciągle odpowiednich informacji czy odpowiedniej bazy danych, żeby to jednoznacznie stwierdzić. Znów, nie możemy tego wykluczyć, nie mamy podstaw, żeby to wykluczyć. Natomiast to, co mogę powiedzieć, co jest bardzo ciekawe, to fakt, że jeżeli kobieta karmi piersią, to powinna karmić w czasie choroby, to znaczy kiedy ona choruje. Po pierwsze dlatego, że to zapewnia odporność dziecku, bo w mleku są obecne przeciwciała, a po drugie, że nie stwarza zagrożenia dla dziecka tak długo, jak no, na przykład zachowujemy środki ostrożności i zakładając, że dziecko jest zdrowe, bo w mleku nie ma wirusa, są przeciwciała przeciw wirusowi, natomiast wirusa nie ma, więc w ten sposób dziecko dostaje taki dodatkowy zastrzyk odporności.
Kiedy możemy spodziewać się szczepionki?
Generalnie prędko i nieprędko. Liczne grupy badaczy na całym świecie pracują nad szczepionką, stosując różne podejścia. Jednak wszyscy są zgodni, że na pewno nie będzie to, czy niemal na pewno, bo nie można niczego wykluczyć, niemal na pewno nie będzie to powszechnie dostępna szczepionka dla ludzi w ciągu dwunastu miesięcy, a niektórzy wskazują, że jeżeli uda się przyspieszyć pracę na tyle, żeby wyrobić się przed osiemnastoma miesiącami od powiedzmy dzisiaj, to będzie to dobry wynik. Więc jeżeli chcemy powstrzymać tę pandemię, to prawdopodobnie nie szczepionką. Dużo bardziej obiecujące są terapie, takie na gorąco tworzone. Być może słyszeliście o polskim naukowcu, który, który rozpracował działanie pewnego enzymu kluczowego dla replikacji wirusa i podobne podejście pomogło kiedyś zwalczyć pierwszy SARS, więc warto spoglądać raczej w tę stronę, nie liczyć na szczepionkę, ale znów przede wszystkim liczyć na siebie i na przykład myć te ręce, zostawać w domu, który to już raz mówię. A jeżeli chcielibyście o tym usłyszeć więcej, to mogę spróbować się więcej rzeczy dowiedzieć, tylko wtedy już będę to publikował na swoim drugim kanale, na wyłącznie naukowy Bełkot, żeby też no, nie robić tego monotematycznie, ale to tak dygresja. Jeżeli chcecie takie szybsze informacje, które wymagają mniej researchu, bardziej tak punktowo, to będą się one prawdopodobnie pojawiały na moim drugim kanale. Lecimy dalej.
Dlaczego YouTube zdemonetyzował twój pierwszy film o koronawirusie?
To akurat dobrze, że był zdemonetyzowany. YouTube generalnie demonetyzuje wszystkie treści, które dotyczą w jakikolwiek sposób koronawirusa. I tak jak mówię, to bardzo dobrze, dzięki temu ogranicza takie kuszenie losu. Bo mój film pierwszy obejrzało półtora miliona osób z chwilą, kiedy to mówię. To jest rekord kanału po sześciu latach jego trwania. Rekord, który padł w niecały tydzień. Więc e, zainteresowanie jest ogromne. Wiele osób może korcić, żeby powiedzieć cokolwiek albo żeby siać dezinformację z myślą, że wstawią bardzo dużo reklam w ten film i bardzo dużo pieniędzy zarobią. Więc YouTube na to nie pozwala. Dzięki temu, jeżeli ktoś chce stworzyć materiał na temat koronawirusa, to pobudki finansowe, ekonomiczne, takie bezpośrednie są wykluczone i to jest akurat bardzo dobre podejście.
Jak długo może to wszystko potrwać?
Znów nie mamy podstaw, żeby na razie dobrze to oszacować. Pomimo że wirus funkcjonuje już w ludziach od prawdopodobnie przełomu listopada i grudnia z zeszłego roku, czyli roku dwa tysiące dziewiętnastego, to wciąż bardzo wiele takich kluczowych aspektów jest niepewnych. Na przykład, co się stanie z nim w tych cieplejszych miesiącach, o czym już mówiłem. Na przykład, jaki jest współczynnik reprodukcji tego wirusa, bo różne źródła podają różne liczby. Współczynnik reprodukcji to mniej więcej e, informacja, ile osób jedna osoba chora jest w stanie zarazić, zanim wyzdrowieje albo umrze. To też nie jest wartość stała, ona się zmienia w zależności od tego, co się dzieje na świecie, w zależności od tego, co my robimy. Więc jeżeli będziemy zostawać w domu, to będziemy zmniejszać współczynnik reprodukcji wirusa, zmniejszać jego zaraźliwość i tak dalej, i tak dalej. Kolejna kwestia. Nie wiadomo, co się stanie po przechorowaniu wirusa. To znaczy, Przeciwciała są obecne w krwi pacjentów, można je wyizolować z krwi pacjentów, którzy już wyzdrowieli i podawać pacjentom już chorym, żeby wzmacniać e, ich układ odpornościowy, czy wspomagać ich układ odpornościowy w walce z wirusem, ale z drugiej strony znane są przypadki, że ktoś, kto wyzdrowiał, zachorował drugi raz i to wcale nie po jakimś długim okresie, więc nie wiadomo, na ile te sytuacje są wyjątkowe, czy to jest sytuacja jedna na milion i po prostu nam się bardzo szybko trafiła, czy jedna na sto i tylko czekać, aż będziemy mieli więcej takich informacji. Nie wiadomo tak naprawdę, jak długo, jeżeli taka odporność jest, to jak długo trwa. No i nie wiemy też, na ile wirus jest zmienny, o czym za chwilę będę mówił. Generalnie szacunki są takie, że szczyt zachorowań w krajach zachodnich jeszcze jest przed nami. Naukowcy z Ohio szacują, że u nich szczyt zachorowań przypadnie mniej więcej od połowy kwietnia do pierwszych tygodni maja, a wirus w Stanach pojawił się wcześniej niż w Polsce. Z drugiej strony, tak jak mówię, bardzo dużo zależy od tego, co my zrobimy. Generalnie pewien model, który został stworzony na Harvardzie, który zakładał, że ludzkość będzie działała tak jak zwykle, przewidywał, że zachorować może nawet siedemdziesiąt procent dorosłej populacji. Ale znów dorosła populacja jest wydzielona dlatego, że na etapie, kiedy ten model powstawał, zakładaliśmy, że dzieci praktycznie nie chorują, a okazuje się, że chorują bezobjawowo, więc sytuacja jest płynna i nie można na obecną chwilę nic z jakąś taką rozsądną dozą pewności przewidzieć. Pewne jest to, że przyszłość decyduje się dzisiaj. Znaczy to, co my dzisiaj robimy, będzie decydowało o tym, jak sytuacja będzie wyglądała za tydzień, dwa tygodnie, miesiąc, dwa miesiące, może nawet i za lata. Bo nie da się ukryć, że gospodarki oberwą jeszcze mocniej niż już, niż już obrywają.
Czy wirus może zmutować?
Zawsze może zmutować. Przy każdej replikacji materiału genetycznego jakiegokolwiek y, organizmu może dojść do punktowych mutacji, które zostaną przeoczone przez mechanizm naprawy takich mutacji i w ten sposób powstanie zmutowany szczep w przypadku wirusa. Co więcej, w przypadku COVID dziewiętnaście, w przypadku SARS-CoV dwa doszło już do tego, bo naukowcy wyróżniają dwa szczepy, L i S. I ten L powstał na drodze mutacji ze szczepu S, występuje w populacji częściej, to znaczy częściej powoduje zarażenia, jest bardziej zaraźliwy najprawdopodobniej i wiele wskazuje na to, że ciężej się go przechodzi. Ale to nie musi być tak, że każda mutacja jest dla nas niekorzystna. Może być tak, że wirus na przykład zmniejszy swoją śmiertelność, dzięki temu będzie miał okazję przetrwać w większej ilości osobników. No i teraz z jednej strony będzie trudniej nam go namierzyć, na przykład jeżeli to będzie się wiązało z łagodniejszymi objawami, ale z punktu widzenia służby zdrowia da nam dużo więcej czasu na reakcję na obecność tego wirusa. Więc nie każda mutacja musi być zła, ale tak, wirus może zmutować, bo już raz zmutował.
Czy są jakieś konsekwencje zdrowotne dla osób, które już wyzdrowiały?
I znów trudno powiedzieć, bo obecnie większość y, sił przerobowych naukowców skupia się na tym, jak namierzyć osoby chore, jak leczyć osoby chore, jak pracować nad szczepionką i jak ochronić osoby zdrowe przed zarażeniami, a nie na analizie statystycznej tego, co się dzieje ze zdrowiem osób, które się wyleczyły. I to jest oczywiście zrozumiałe. Więcej będziemy mogli prawdopodobnie powiedzieć za kilka miesięcy. Natomiast to, co możemy przewidywać, to że wirus może nie być zupełnie neutralny. Z dwóch szpitali w Chinach mamy statystyki, które wskazują, że zdecydowanie częściej hospitalizowane były osoby, które cierpiały na COVID dziewiętnaście i jakieś problemy natury sercowo-naczyniowej, czyli na przykład na nadciśnienie, na chorobę niedokrwienną serca. Również cukrzyca bardzo często współwystępowała z hospitalizacją z powodu COVID dziewiętnaście. Możliwe więc, że w związku z tym ten układ sercowo-naczyniowy poprzez chorobę jest silniej obciążony. Z drugiej strony wirus atakuje pneumocyty typu drugiego, takie komórki w płucach, które odpowiadają za wytworzenie surfaktantu, który w tych płucach jest. O ile te pneumocyty się odtwarzają, to nie u wszystkich odtwarzają się z taką samą szybkością. Mam tu na myśli głównie wiek, bo to jest powód, dla którego dzieci przechodzą tę chorobę bezobjawowo. Pneumocytów mamy najwięcej w pierwszych latach naszego życia i w tym okresie one mają największy potencjał na odtwarzanie w przypadku zniszczenia. I być może dlatego dzieci właśnie tak łagodnie przechodzą COVID dziewiętnaście i ponieważ taki jest jeden z mechanizmów działania wirusa, nie możemy wykluczyć, że te zmiany w płucach są no, dłuższe niż tylko na czas trwania choroby. Niemniej podkreślam, nie mamy obecnie danych, żeby stwierdzić to z całą pewnością i to jest jednak trochę domniemanie. I to by było na tyle, gdyby nie to, że w ostatniej chwili, kiedy przygotowywałem ten odcinek, dotarły do mnie informacje, że część Polaków próbuje oddawać swoje zwierzęta domowe do schronisk, bo są przekonani, że koty, psy są w stanie przenosić tę chorobę. Nie, tak nie jest. Tak długo jak nie jesteście opiekunami, nie wiem, nietoperza z Azji albo łuskowca, które są podejrzane o no, ten przeskok ze zwierząt na ludzi, tak długo możecie spać w spokoju. To, że ten wirus jest zoonozą, to znaczy przeszedł ze zwierząt na ludzi, nie znaczy, że każde zwierzę może też od człowieka ten wirus złapać i przekazać go innemu człowiekowi. Nie. Psy i koty są, jeżeli chodzi o COVID dziewiętnaście, bezpieczne i szanujmy się, to nie jest zachowanie, które w tym momencie przystoi. Tak jak nie powinniśmy wychodzić z domu, tak powinniśmy szanować siebie nawzajem i inne żywe istoty.
No. I w ten sposób mogę już powoli zakończyć. Nie planuję wracać do tego tematu na głównym kanale, o ile nie wydarzy się coś niezwykłego, również z myślą o moim zdrowiu psychicznym, bo takie zamykanie się na ten tylko jeden temat no może chyba być trochę obciążające. Nie chcę tutaj panikować w żaden sposób, nie chcę też nadmiernie uspokajać, ale chcę po prostu też robić rzeczy, które uważam, że powinno się też robić. Bo to nie jest tak, że nasze życie musi się teraz toczyć wokół koronawirusa tylko i wyłącznie, pomimo że no jednak powinniśmy go mieć z tyłu głowy. Można też robić inne rzeczy, nie wychodząc z domu. I ja postaram się to dostarczyć tutaj, na swoim drugim kanale, kto wie, może jeszcze na Instagramie, na Facebooku. Zapraszam. Trzymajcie się zdrowo, zostańcie w domu, zajrzyjcie do linków w opisie filmu. Przypominam o tej akcji, jeżeli sami teraz powinniście być w szkole albo wiecie, że ktoś powinien być w szkole, to są tam w opisie tego filmu materiały czy miejsca, w których znajdziecie materiały, które mogą pomo- pomóc uczyć się zdalnie. I to tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia.